Witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam na osiedlu Żółków koło Jasła w Jaśle, Żółkowie, Jaśle, gdzie już za moment, a mamy już godzinę prawie 16, rozpocznie się piknik rodzinny z osiedlem Żółków 2025 w Jaśle, w Żółkowie. Atrakcje, ludzi troszeczkę jest, ale miejmy nadzieję, że już przyjdzie coraz więcej, proszę Państwa. Pogoda nie jest straszna, może nie będzie padało i piknik będzie bardzo udany. Także przedstawiamy atrakcje, proszę Państwa. Dmuchana zjeżdżalnia dla najmłodszych. Pamiątkowe zdjęcia ze smerfami, w krainie smerfów Gargamel, smerfetka, kot, przyjaciel Gargamela, Laluś, Narcyz, taki smerf. Na pewno oglądaliście smerfy lub słuchaliście smerfów hitów w dawnych czasach, proszę Państwa. Tutaj również takie pieski. Tam mamy, proszę Państwa, tylko muszę przejść, malowanie razem. Każdy może pomalować. Również tutaj takie numerowane z klaunem. Proszę Państwa. <clears throat> Tutaj, proszę Państwa, balony z helem. Proszę Państwa. Oczywiście. Może spróbuję hel, jak to wygląda. Mamy wakacje, drugą połowę wakacji. Dzieje się, proszę Państwa, <coughs> malowanie. Warkoczyki, proszę Państwa, popcorn, wata cukrowa. No i tam dalsze atrakcje, a o godzinie 19 potańcówka, będą animacje, będą zabawy, proszę Państwa, dużo dobrej muzyki koło stadionu sportowego w Żółkowie. Piknik rodziny w Żółkowie koło Jasła.
Piękne nagrodą.
Szanowni Państwo, nadeszła wiekopomna chwila, balonik z helem, dycham.
Pan Mariusz Sachaczyński, firma Rembus. Spółdzielnia Socjalna Radość, dzięki niej mamy piękny...
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, czytelników strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Myjnia ręczna B.
Ja uciekam dalej.
Firma usługowa. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, będzie jeszcze pokaz straży pożarnej, to także każdy może się przysiąść do strażaków, którzy właśnie przyjechali do Żółkowa. Tutaj, co to jest za namiot? Każdy powinien wiedzieć. Tutaj można siąść, spotkać się, pogadać, dobrego piwa się napić, każdy dorosły może, bo o godzinie 19 potańcówka. A teraz, proszę Państwa, wracamy, no, pokazać kolejne atrakcje, no i wracamy do Jasła.
Będzie
Szanowni Państwo, tutaj w tej części imprezy w budynku świetlicy koło stadionu w Żółkowie Prozioki, lody, mufinka, mufinka mała, rurka z kremem, bigos, leczo, ciasto, pączki, fajda ze smalcem, ogórek, kawa, herbatka, woda i Pepsi.
Będzie można pieski pogłaskać, będzie można zapoznać się z nimi. Pani opowie ciekawie o tej rasie. Także myślimy, że dzieci bardzo lubią takie zwierzaczki. Mamy tutaj, jak widzicie, i malowanie twarzy, i tatuaże, i warkoczyki, i jest mnóstwo do wyboru
Szanowni Państwo, już zgłodnieli, już przyszli strażacy, którzy również obstawiają tę imprezę piknik w Żółkowie. Także proszę Państwa, animacje, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych.
baloników. I niedługo pojawi się także nasza atrakcja Misiu Pepuś, który również można będzie sobie z dzieciakami, będzie sobie robił zdjęcia.
Szanowni Państwo, dużo różnych atrakcji Misiu Papuś, jak to wspominają tutaj. Miejmy nadzieję, że pogoda wytrzyma do końca, bo o godzinie 19 zabawa ogrodowa w Żółkowie koło stadionu przy Świetlicy w Żółkowie, piknik rodziny 2025 w Żółkowie.
Na placyku koło dmuchańca mamy, jak widzicie, takie fotobudki.
Także to będzie krótka relacja i fotorelacja na stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Jasła i Żółkowa i okolic znów za rok na kolejny piknik rodzinny w sezonie 2026 w Żółkowie.
Możecie sobie robić zdjęcia, a na stoliku rozłożone są spódniczki i czapeczki smerfów. Więc mamy, mogą poprzebierać dziewczyny, chłopaki mogą czapki poubierać, możecie sobie porobić pamiątkowe zdjęcia.
A my lecimy na kolejną imprezę, na potańcówkę w Jaśle.
Chciałam też powiedzieć, bo będą różne konkurencje rodzinne i chciałam powiedzieć, jak to będzie wyglądało.
A jutro widzimy się w Tarnowcu na pierogach. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice prosto z Żółkowa.
Przeważnie będą to takie konkurencje.